No dobra, to w takim razie jak to robić, w jakie kanały uderzyć? Dzisiaj jednym z fajnych metod na uzyskanie właśnie dobrego inbound marketingu są wszystkie social media, ale musimy pamiętać, że znowu nie wszystkie, bo nie wszędzie są nasi klienci, tylko wszystkie social media, gdzie są nasi klienci. Tak, czyli jeżeli pamiętajcie o tym, że jeżeli jesteście, nie wiem, projektujecie ogrody, projektujecie fajne meble, nie wiem, zajmujecie się biznesem weselnym, pozdrawiam tutaj chłopaków DJ-ów, którzy dość często i licznie wpadają na moje live'y. Wy powinniście akurat znaleźć się również na takim social media, jakim jest Pinterest, czyli tam wrzucać swoje zdjęcia, tam w odpowiedni sposób tagować te zdjęcia po to, żeby was też inni wynaleźli, czyli content poprzez zdjęcia. Jeżeli robicie coś, co można pokazać na wideo, no to wiadomo, YouTube i inne rzeczy. Jeżeli macie publikę, która jest młodą publiką, znaczy klientów, którzy są klientami około 18 lat czy mniej, no to koniecznie TikTok. Tak ja już ponad półtora roku temu mówiłem, że TikTok będzie jednym z fajniejszych narzędzi do promocji. Okazuje się, że w tej chwili w ogóle w dobie koronawirusa TikTok wystrzelił niesamowicie w górę i mają go nawet osoby 30+. Więc jeden z fajniejszych kanałów sprzedaży. To wszystko zależy od tego, gdzie są nasi klienci, czyli trzeba najpierw określić bardzo dobrze grupę docelową, następnie sprawdzić, gdzie oni się poruszają i tam być. Kiedyś usłyszałem bardzo fajne porównanie, że tam, gdzie twoi klienci chodzą do wodopoju, czyli jeżeli twoi klienci chodzą do wodopoju na TikToku, tak, no to ty powinieneś do tego wodopoju dolewać i po prostu się tam pokazywać w takiej krótkiej przenośni. Inbound marketing, jeszcze raz, to jest głównie ściąganie klientów do siebie poprzez wiedzę, poprzez wartość, poprzez budowanie wartości, takiej relacji między klientem a tobą, a nie na zasadzie takiej chodź, przyjdź do mnie i kup. W momencie, kiedy klient ci zaufa, on sam będzie chciał od ciebie kupić. I jedno jeszcze ważne zdanie, które warto tutaj powiedzieć. Pamiętajcie, że klienci nie lubią, jak się im coś sprzedaje. Ale za to klienci uwielbiają kupować. Kupować, ale sami kupować. Tak, żeby oni myśleli, że sami podjęli tą decyzję o tym zakupie. Niech oni tak myślą, a wy zróbcie wszystko, żeby im w tym pomóc. Wybudujcie taką relację z klientem, wybudujcie takie zaufanie, żeby ten klient chciał do was przyjść, chciał od was kupić i w tym momencie to klient będzie bardziej zadowolony niż my.